Odpowiednio profesjonalnie wykonany makijaż permanentny brwi to zabieg, który trwa mniej więcej godzinę. Zabieg poprzedzony jest konsultacją, wywiadem oraz namalowaniem rysunku imitującego, jaki będzie efekt po wygojeniu. Makijaż permanentny brwi to zabieg, który polega na niezwykle delikatnym nałożeniu cienia koloru w taki sposób, aby zagęścić naturalne brwi lub zrekonstruować brwi, które w przypadku łysienia plackowatego czy innych zdarzeń losowych po prostu zniknęły z naszej twarzy. Celem makijażu permanentnego jest naturalne podkreślenie naszej urody, naszego piękna. Makijaż permanentny brwi wykonywany jest przy użyciu specjalistycznego urządzenia. W naszym centrum pracujemy przy użyciu igieł akupunkturycznych. To niezwykle precyzyjne igły, które umożliwiają nam dopracowywanie najmniejszych szczegółów. Jesteśmy w stanie wypracować idealny gradient koloru, jesteśmy w stanie wypracować piękny, precyzyjny włos w przypadku osób, które te włosy utraciły w 100%. Bardzo często łączymy te dwie techniki i udaje nam się dzięki temu uzyskać efekt trójwymiaru. Do zabiegu używamy specjalnych, przebadanych pigmentów, które w żaden sposób nie wpływają na zdrowie i po latach wyłuszczają się, powodując zanik pigmentu. Na zabieg najczęściej składają się dwa spotkania. Pierwszy i kolejne spotkanie po 4 tygodniach, kiedy ten efekt jest już namacalny, natomiast wtedy szlifujemy ten detal. Bardzo często zdarza się, zwłaszcza w naszym centrum, gdzie pracują specjaliści, gdzie pracują trenerzy, którzy na co dzień prowadzą również szkolenia z zakresu mikropigmentacji, że wystarczy jeden zabieg, by doprowadzić do tego finalnego efektu.